W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się bliżej Volvo XC40, a w Motowieściach podsumujemy na podstawie danych Samar wyniki sprzedaży samochodów w 2020 roku. Zapraszamy. Model XC40 to najmniejszy SUV marki Volvo, który jest pokłosiem wszechobecnej mody na tego typu auta. Skandynawska marka poszerzyła ofertę, dostawiając XC40 obok XC60 oraz 90. Model wyróżnia zwarta, atrakcyjna i wyrazista linia nadwozia, zgodna z najnowszym designem marki. W tejże stylistyce oprócz zadziorności dostrzeżemy również elegancję. Przednią część nadwozia akcentują reflektory z subtelnie oddzielonymi od świateł mijania i drogowych kierunkowskazami. Mimo że mamy do czynienia z SUV-em, boczna linia nadwozia jest bardzo dynamiczna. Dolna linia okien tuż za tylnymi drzwiami mocno unosi się ku górze, nachodząc na bardzo szeroki słupek C. Nie da się ukryć, że 18-calowe felgi nadają autu sportowego wyglądu, a dwukolorowe nadwozie nieco filigranowości. Patrząc na tylną część nadwozia, dostrzeżemy, że styliści Volvo pozostali wierni tradycji i tylne światła zaprojektowali elipsowate, nawiązując do większych braci XC40.
Wnętrze Volvo XC40 można powiedzieć, że prezentuje się dosyć skromnie, bez przesadnego przepychu. Przede wszystkim jest starannie wykonane, a materiały są dobrej jakości i do tego wszystko jest odpowiednio spasowane. Jasno-szare wykończenie sprawia miłą atmosferę w kabinie. Przestronna kabina daje nam poczucie wygody i komfortu. Na przednich bardzo wygodnych fotelach, które zostały wyposażone w regulację elektryczną, swobodnie podróżują osoby nawet o dość pokaźnych rozmiarach. Natomiast na tylnej kanapie nie powinno zabraknąć miejsca, chyba że na nogi, ale tylko bardzo wysokim osobom siadającym za równie wysokim osobami. Deska rozdzielcza zaprojektowana dość przejrzyście, choć i w tym przypadku nie odbyło się bez elektroniki. Zegary na szczęście mają klasyczny krój i są czytelnie wyświetlane na 12-calowym ekranie. Drugi ekran o przekątnej 9 cali usytuowany pionowo jest w środkowej części deski.
W nim znajdziemy obsługę radia, nawigacji, multimedia z obsługą Apple CarPlay i Android Auto, ustawienie klimatyzacji oraz dane dotyczące auta oraz jazdy. Obsługę tego ekranu i całego systemu multimedialnego musimy dobrze poznać, zanim ruszymy w drogę. Później wszystko jest już obsługiwane intuicyjnie. Warto tu wspomnieć o doskonałym nagłośnieniu firmy Harman Kardon. Pomiędzy fotelami dość sporych rozmiarów schowek, a nieco dalej joystick zmiany automatycznej skrzyni biegów. To wszystko łagodnie przechodzi w stronę deski rozdzielczej. W całej kabinie rozmieszczono wiele schowków i przydatnych półek. Pojemność bagażnika wynosi 460 litry, a po złożeniu oparcia tylnej kanapy rośnie do 1328 litrów.
Volvo zawsze dbało o bezpieczeństwo podróżujących, ale również nie pozostawało w tyle, jeśli chodzi o dopracowanie zawieszenia, układu kierowniczego oraz napędu. Niestety szwedzka marka nie uchroniła się przed wszechpostępującym downsizingiem. To też w prezentowanym modelu zastosowano 1,5-litrowy trzycylindrowy silnik benzynowy o mocy 163 koni. Połączono go z 8-stopniową automatyczną przekładnią biegów. Z takim zestawieniem XC40 osiąga setkę w 9,6 sekundy, natomiast ciekawostką jest to, że marka we wszystkich nowych modelach ograniczyła prędkość maksymalną do 180 km na godzinę. Rekompensatą za ograniczenie prędkości w XC40 jest niewielkie zużycie paliwa wynoszące średnio 7,3 litra na 100 km.